Witam serdecznie szanownych Państwa. Co się dzieje w polskiej gospodarce? W polskiej gospodarce dzieje się bardzo dużo rzeczy. Można powiedzieć, że bardzo złych rzeczy. Po roku rządzenia przez Donalda Tuska, Kosiniaka, Kamysza i Hołownię, szanowni Państwo, sytuacja gospodarki polskiej jest w opłakanym stanie. Można powiedzieć, że sytuacja gospodarki Polski jest w jeszcze gorszym albo tak samo złym stanie, albo w tak samo pogarszającym się, ze względu na to, że sytuacja Polski pogarsza się gospodarczo od roku, od przejęcia władzy Donalda Tuska. Oczywiście za czasów Mateusza Morawieckiego i Kaczyńskiego gospodarka wyglądała też bardzo źle, bardzo, bardzo źle, no i kroczyła właśnie w bardzo, bardzo złą stronę. No i ta zła strona jest dalej kontynuowana przez Donalda Tuska, Kosiniaka, Kamyszę i Hołownię. A tutaj zaraz pokażemy dane tego, szanowni Państwo, wszystkiego, co się dzieje. To nie jest moja jakaś taka opinia, to są, szanowni Państwo, fakty, które nie podlegają żadnej dyskusji. Proszę zobaczyć, szanowni Państwo, w takiej sytuacji jest drastyczna, w takiej drastycznej sytuacji jest polska gospodarka. Dzisiaj dolar amerykański to 3,82. Człowiek by się zastanawiał, no tak, wcale nie jest to źle, przecież 3,82 to nie jest źle, bo przed chwilą przecież za czasów Mateusza Morawieckiego i Jarosława Kaczyńskiego polska złotówka zawaliła się, tak jak widzimy tutaj na tym wykresie, do 5 zł i 10 groszy, proszę bardzo, 5,05. No, taka była sytuacja, no w kantorach 5,20 chcieli za dolara amerykańskiego, no byli tacy, którzy kupowali bardzo dużo dolarów tak drogo i do dzisiaj stracili. Ale rzeczywistość jest zupełnie inna. To, że złotówka była po 5 zł i 5 groszy, to nie oznacza, że 3,82 to jest cokolwiek zastanawiającego. Przede wszystkim dlaczego? Ano dlatego, szanowni Państwo, że polska złotówka dalej jest bardzo wysoko oprocentowana. Polski złoty jest oprocentowany 5,75. Proszę sobie wyobrazić, polski złoty dalej jest oprocentowany 5,75. Dolar amerykański przed chwilą był 5,5, no ale obniżył swoje oprocentowanie teraz do 5%. Euro jest oprocentowane 3,65, a polska złotówka 5,75. To jest 2,1% więcej, to jest naprawdę bardzo duża różnica. No ale dodatkowo inflację mamy bardzo wysoką, no przecież inflację mamy bardzo, szanowni Państwo, wysoką, ale do tego zaraz przejdę, o tych złych właśnie aspektach polskiej gospodarki, ale w sytuacji, szanowni Państwo, gdy polska złotówka od roku nie umocniła się od roku przejęcia władzy przez Donalda Tuska, mimo tego, szanowni Państwo, że mamy bardzo wysokie oprocentowanie, że został skasowany niebezpieczny kredyt, welbezpieczny kredyt, który wprowadził Mateusz Morawiecki i miliardy, dziesiątki, szanowni Państwo, 100 tysięcy dofinansowań o wartości BMW, Mercedesa poszło w zagraniczne banki, w zagranicznych deweloperów. Szanowni Państwo, taka jest w danym momencie rzeczywistość. Oczywiście nie skorzystali na tym w ogóle kupujący, tylko skorzystali zagraniczni deweloperzy i zagraniczne banki, prawda, którzy jeżdżą sobie Ferrari. Taka rzeczywistość, no przecież ci sobie Mercedesa nie kupili, tylko kupili sobie przecenione nieruchomości.
Na za drogie kredyty, za które płacimy my, zamiast żeby pieniądze poszły na szpitale, na lekarzy, szanowni państwo, żebyśmy mieli służbę zdrowia, na wojsko. No taka w danym momencie jest rzeczywistość. Gospodarka pogłębia się w stronę dramatycznego punktu. 3,82 to jest bardzo źle. A dlaczego jest bardzo źle? Szanowni państwo, za czasów Donalda Tuska przestała działać formuła polski złoty, złotówka, złoto. Przepraszam, dolar polski złoty, złoto. Za czasów Donalda Tuska dlaczego przestała działać? No przestała działać, bo gospodarka źle działa. Była taka zasada, szanowni państwo, że gdy złoto drożeje do dolara amerykańskiego, proszę bardzo, mamy następne gigantyczne wyżyny ceny złota. W danym momencie no złoto 2621 dolarów 79 centów, no ale proszę sobie wyobrazić, że dosłownie przed chwilą złoto kosztowało jeszcze więcej. Proszę zobaczyć. Złoto, szanowni państwo, doszło do 2625,6 dolarów. To jest bardzo dużo, a polska złotówka ani drgnie. Ja przez bardzo długi okres, przez całe lata robiłem, szanowni państwo, statystyki, prowadziłem zapiski, artykuły, filmy robiłem, gdzie pokazywałem tą formułę, dzięki której mogliśmy wiedzieć, co się stanie z polską złotówką. No i gdy złoto się umacniało do dolara, czyli dolar tracił do złota, no to złotówka też się umacniała do dolara i to było jak w zegarku, prawda, albo przed umocnieniem złota, albo w trakcie, albo po, i to się ciągle działo, prawda, i to były takie sygnifikantne ruchy. A teraz to się totalnie załamało, bo polska złotówka stoi, ona się tam troszeczkę tam jeden grosz do góry, jeden grosz na dół, no i tyle, i ona jest totalnie zawalona, szanowni państwo. A złoto rośnie, a złoto rośnie do dolara amerykańskiego, a złotówka się nie umacnia, a inflacja wysoka, a oprocentowanie mamy bardzo wysokie, prawda? Więc w Polsce w danym momencie mamy największą inflację prawie w Europie. Inne banki mogą już obniżać swoje oprocentowania, dzięki czemu kredytobiorcy, szanowni państwo, wszyscy, którzy mają kredyty, mają coraz niższe raty. W Polsce te raty dalej są wysokie. Mamią Polaków kredytem 0%, zamiast wykładać prawdziwą ekonomię, a prawdziwa ekonomia, znaczy taka, no, prawdziwa ekonomia, no, coś, co powinno się zrobić, szanowni państwo, to jest to, aby Polakom obniżyć inflację i obniżyć gigantyczne oprocentowanie, bo my nie potrzebujemy dofinansowywania, szanowni państwo, na to, żeby człowiek sobie kupił kilo kiełbasy. My nie potrzebujemy tego, to jest gospodarka PRL-owska, rządzi nami mentalny PRL. Taka jest sytuacja.
To są ludzie, którzy uważają, że spółki Skarbu Państwa powinny konkurować z polskimi rodzinami, szanowni Państwo, z polskimi rodzinami pod kątem sprzedawania parówek. To taka jest w danym momencie rzeczywistość. No i konsekwencją tego wszystkiego, tego myślenia jest to, że nawet Polacy nie wiedzą, że oni powinni chcieć niższego oprocentowania i niższej inflacji. A znaczna część Polaków dała sobie wpoić i to jest po stronie PiSu i po stronie PO, prawda, to są tak samo bardzo źli ludzie, prawda, gospodarczo-ekonomicznie, dali sobie wpoić, że Polacy potrzebują dofinansowywania na wysokie odsetki i nie wiem, dofinansowania na kiełbasę. Zamiast, żeby kiełbasa po prostu nie drożała i żeby po prostu zwyczajnie zwykły kredyt był normalnie oprocentowany. No i to się dzieje na przykład w wielu krajach. Jak się to dzieje w strefie euro, inflacja spada powiedzmy w większości krajów mocno, prawda, bardzo mocno. No to mogą obniżyć, powiedzmy, zobaczymy, jaki to będzie miało efekt, bo w wielu krajach jeszcze ta inflacja jest wysoka, może dojdzie, prawda, no obniżają to oprocentowanie. Tak samo w Czechach. W Czechach mają już niską inflację, mają ten cel inflacyjny, no i co? Mają oprocentowanie 4,5%. 4,5%, proszę sobie, szanowni Państwo, wyobrazić. No taka jest, proszę bardzo, może jeszcze obniżyli, 4,5, nie, nadal jest 4,5%, widzicie? Mieli 7, proszę bardzo, oni mieli wyższe oprocentowanie, oni mieli oprocentowanie 7, my mieliśmy najwyższe 6,75 i oni z tego wysokiego oprocentowania zjechali już na 4,5, a o 2,5%, a my dopiero zjechaliśmy o 1%, bo mieliśmy 6,75, mamy 5,75, no i tak ta gospodarka wygląda. Dlaczego tak wygląda? Bo jest niszczona. Dlaczego jest niszczona? Bo są pieniądze rozkradane, rozdawane, niszczone, prawda? No i to robił Morawiecki, teraz robi to Donald Tusk, no dlatego jak ktoś mi mówi, czy wracać do Polski, no to ja się śmieję i pokazuję wtedy ludziom, popatrz, tu masz nieruchomość, popatrz, tu masz nieruchomość deweloperską z kaflami, ze wszystkim, z łazienkami, z kuchniami, zrobioną, tylko meble sobie musisz wprowadzić takie różne różnice, prawda, a wszystko inne masz, prawda? Popatrz, możesz się tu wprowadzić i masz 8 tysięcy, 7 tysięcy złotych za metr razem z basenem, prawda? 7 tysięcy złotych za metr nieruchomości 100-130 metrowe, a w Polsce coś takiego kosztuje, szanowni Państwo, dosłowne takie odpowiedniki, może nawet gorsze, po 20 tysięcy złotych za metr, no czy po 25 tysięcy złotych za metr. No taką mamy w danym momencie w Polsce rzeczywistość. Ale zaraz dojdzie zima, no teraz jest przepiękna, no końcówka lata, nie wiem kiedy to lato się kończy, czy to już jest jesień, no ale jest pięknie, ładnie, no bo było ponuro, brzydko, ciemno, zimno, prawda, było trzeba nawet dogrzewać swoje nieruchomości, ciągle oświetlać, teraz słońce prawie w całej Polsce świeci, jest cieplutko, jest milutko, jest pięknie, jest super, prawda, no ale zaraz to przejdzie, no i będzie drogi gaz, zaklejanie kominów i tak dalej, i tak dalej. No taka w danym momencie jest rzeczywistość.
No i polska złotówka, mimo tego, że jest wysoko oprocentowana, szanowni państwo, złotówka się nie umacnia do dolara amerykańskiego, że jest wysoko oprocentowana, szybkość inflacyjna, szanowni państwo, nie rośnie, przepraszam, nie spada, a rośnie. Omamiają ludzi kredytami na 0%, gdy po prostu ludzie powinni, czy wakacjami kredytowymi i takimi tam innymi rzeczami, które są po prostu destrukcyjne dla w ogóle umysłów ludzi, no i dla samej gospodarki, destrukcyjne są dla pieniądza. Destrukcyjne to jest wszystko, szanowni państwo, dla naszego pieniądza. No i po roku rządzenia jest coraz gorzej, w ogóle system kredytowy, finansowy w ogóle nie jest, szanowni państwo, nie jest reformowany. Tusk nic właściwie nie robi. Tusk, Kosiniak-Kamysz i Hołownia, oni właściwie nic nie robią w gospodarce, tylko jest... Oni czym oni się zajmują? Oni się światopoglądowymi problemami zajmują. Zajmują się, szanowni państwo, siekanką polityczną między sobą, z której pewnie i tak nie wyniknie. No tam poleciało kilka głów słusznie, niesłusznie, prawda? Podejrzewam, że połowa słusznie, połowa niesłusznie, prawda? No i to tak właśnie wygląda, tak? Macie się ekscytować tym, jak pisowcy z peowcami się nawalają, a gospodarka jest niszczona. No taka jest w danym momencie, szanowni państwo, rzeczywistość. No ale, no przecież, no niestety, duża część naszego społeczeństwa wystarczy, że usłyszy, jak premier Polski, czyli Donald Tusk mówi, że za 5 lat będziemy bogaci jak Brytyjczycy. I oni wszyscy w to wierzą, szanowni państwo, w sytuacji, gdy w Wielkiej Brytanii mamy 3 razy wyższe emerytury na głowę, w sytuacji, gdy płaca minimalna na rękę jest no, prawie 3 razy wyższa niż w Polsce w zależności od kursu walutowego, ceny mają tam takie same, nieruchomości tam już są dosłownie tańsze niż w Polsce. Nieruchomości w Wielkiej Brytanii są tańsze niż w Polsce. A o ogrzaniu tych nieruchomości to już nie wspomnę w zimę, prawda, bo przecież tam no, też jest zima w wielu rejonach Wielkiej Brytanii, bo przecież jest i Szkocja, prawda, ale z drugiej strony jest Londyn, w którym nie jest zimno w zimę w sumie, przecież tam nie ma po minus 25, chyba że nie wiem, raz się starzy na ruski rok, teraz to nie można mówić ruski, prawda, no i tyle, szanowni państwo. Taka rzeczywistość. I wisienką na torcie, szanowni państwo, wisienką na torcie tego wszystkiego, co tutaj się dzieje, wisienką na torcie tej całej gospodarki, proszę bardzo, jest WIG20. Wisienką na torcie, WIG20. Po roku, proszę bardzo, zapada się, szanowni państwo, WIG20, prawda? Mówiłem tak, ci, którzy wierzą Donaldowi Tuskowi, znaczy się ja oczywiście nikogo nie namawiam do inwestowania na WIG-u, nie namawiam w ogóle nikogo do kupowania dolarów, jakichkolwiek walut, czegokolwiek, robienia czegokolwiek ze swoimi pieniędzmi, szanowni państwo, to jest wszystko wideo edukacyjno-informacyjno-naukowe. Szanowni Państwo, i przechodzimy dalej. Proszę bardzo, przez rok rządzenia Donalda Tuska, Kosiniaka, Kamysza i Hołowni, WIG20, na którym są najważniejsze spółki Skarbu Państwa, przepraszam, wezmę sobie łyka kawy, bo to już 12 minuta, miałem sobie wziąć w drugiej minucie, ale zapomniałem, no bo to takie emocje, szanowni państwo, targają człowiekiem, bo to rok, bo wiecie, bo ja nie mogłem...
Ja to wszystko mówiłem, że tak będzie, no tylko czekałem na te dane, no tak czekałem, siedziałem i mówię, dobra, będę spływać dane, będę pokazywał na dane, bo ludzie nie wierzą, szanowni państwo, ludzie po prostu nie wierzą. Mówiłem, jak będzie, że będzie tak, to, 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 szanowni państwo, tak? Przepraszam, łyczek kawy. Ora. I jedziemy. No i proszę bardzo, szanowni państwo, WIG20, tak? Wmawiają wam, że spółki Skarbu Państwa są ważne dla Polaków. Jak są ważne dla Polaków? Spółki Skarbu Państwa w ogóle nie są ważne dla Polaków i WIG20 to pokazuje, szanowni państwo. WIG20 to pokazuje. Proszę bardzo. Tak, ja jestem za sprzedaniem wszystkich spółek Skarbu Państwa, szanowni państwo, w ręce Polaków. Najlepiej w ręce, szanowni państwo, takich funduszy, które byśmy stworzyli i każdy Polak zamiast bezsensownie inwestować w nieruchomości napompowane kredytem, pustym pieniądzem, bezsensownie inwestować w napompowaną ziemię też, bo też jest napompowana bezsensownie, to byśmy inwestowali w prawdziwe wealth, w prawdziwą gospodarkę, w prawdziwe pieniądze byśmy inwestowali, szanowni państwo, w spółki prawdziwe, które produkują pieniądze, w to byśmy inwestowali, ale no, nasz naród taki jest, jaki jest, szanowni państwo, taka jest rzeczywistość. Inwestowanie w nieruchomości jest dobre, szanowni państwo, ale pieniądze nie biorą się z nieruchomości, pieniądze biorą się z firm, pieniądze biorą się z korporacji, pieniądze biorą się z małego, średniego biznesu. Stąd się, szanowni państwo, biorą pieniądze. Pieniądze biorą się z innowacji, pieniądze nie biorą się z nieruchomości. Nieruchomości to tylko wypadkowa gospodarki, szanowni państwo. Znaczy, taka rzeczywistość, choć można powiedzieć, dobra, nieważne, bo zawsze można z drugiej strony coś powiedzieć, zawsze dwie strony medalu, ale dobrze, jedziemy dalej. Szanowni państwo, no i proszę bardzo, WIG20, ja to ciągle pokazuję, to jest WIG20 od początku jego działalności, prawda? Proszę bardzo, rysujemy, szanowni państwo, rysujemy trend, no żaden trend, tylko szyny rysujemy. No i proszę bardzo, co się dzieje, szanowni państwo, od 20 lat? WIG20 rośnie, się zawala, rośnie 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 i co? I się zawala, dosłownie, prawda? Co to oznacza, szanowni państwo? Że gdy WIG dochodzi do wysokości, no to wtedy jest zawalany, prawda? No i wtedy się go wykupuje tanio. Potem rośnie do góry, kupuje się, sprzedaje się go drogo, a potem się go kupuje tanio. Ja jako spekulant kocham WIG20, ale jako Polak to nienawidzę. No wiecie, no trzeba, no ja jako spekulant kocham WIG20, ale jako Polak nienawidzę. Szanowni Państwo, bo to niszczy nasz naród, naszą przyszłość. WIG2, no i tyle. <clears throat> Znaczy spółki Skarbu Państwa, prawda? Bo na WIG-u ja bym chciał przeprosić od razu każdą spółkę prywatną na WIG-u 20, bo to nie jest ich wina, że są największą spółką, no ale prywatną, prawda? No ale generalnie spółkami Skarbu Państwa generalnie, bo to jest socjalizm, to jest generalnie zwykły socjalizm, zwykły komunizm, no mówmy sobie, to jest zwykły PRL, to jest zwykły PZPR, prawda? Tam zarządzają zwykłe kacyki, szanowni państwo.
No mówmy sobie wprost. I idzie do góry, szanowni państwo, idzie do góry, spada. Idzie do góry i tak, kupujemy taniutko, sprzedajemy drogo. Kupujemy taniutko, sprzedajemy drogo. Tylko problem w tym, że na tym wszystkim tracą, szanowni państwo, my Polacy tracimy, prawda? Bo WIG20 przez 30 lat, WIG20 przez 3, na tym bardzo dużo pieniędzy można zarabiać, ale WIG20, ale jako spekulant, ale WIG20, szanowni państwo, przez 30 lat w ogóle nie podwyższył swojej ceny. Dzisiaj WIG20 mógłby kosztować 20 razy więcej. 30 razy więcej. Szanowni Państwo, od 72 roku cena złota, od 72 roku cena złota do funta brytyjskiego. W 72 roku jedna uncja złota kosztowała 15 funtów, a dzisiaj kosztuje 2000. 2000, 2000, tak giełda powinna, szanowni Państwo, nie tak, nie, 131 razy, szanowni Państwo, złoto wzrosło od 72 roku, tak? Rzeczy rosną, prawda, jak się je modernizuje. A spółki na WIG20 są modernizowane, są nowe. Wejdźcie do spółek Skarbu Państwa. Wejdźcie do spółek Skarbu Państwa. Przecież tam wszystko pachnie, wszystko świeci, wszystko ładnie, prawda? Przecież to jest wszystko modernizowane, odnawiane, robione. Nowe, jak nie biura piękne, prawda, to maszyny nowe, prawda? To jest wszystko przecież wszystko nowe, nowe, nowe. No to WIG20 powinien, no to jeżeli kiedyś była rozklekotana Skania, 1000 rozklekotanych Skani na stanie w spółce Skarbu Państwa, a dzisiaj jest 1000, wiecie, Mercedesów, prawda, nowiutkich, no to przecież to jest majątek tej spółki. Dlaczego ta spółka nie jest 20 razy więcej warta, czy cały WIG20, prawda? WIG20 dzisiaj mógłby nie kosztować 2279, a mógłby kosztować bez żadnego problemu 22 tysiące, 22 tysiące, szanowni państwo, i byśmy grymasili, że za tanio. No ale jest, no i proszę bardzo, WIG20 spada. Ja powiedziałem, że jak ktoś wierzy Donaldowi Tuskowi, no to może zakładać, że WIG20 będzie rósł. A jak nie wierzy, tak jak ja nie wierzę Donaldowi Tuskowi, no to WIG20 będzie spadał. No i WIG20, szanowni państwo, spada, wysoka inflacja, wysokie oprocentowanie, ale omaniają was, szanowni państwo, tym, że wakacje kredytowe, że kredyt 0%, to jest wszystko, szanowni państwo, dla totalnych ekonomicznych analfabetów, dla tumanów po uniwersytetum tumanum, szanowni państwo. No tak. To jest wszystko, szanowni państwo, taki kit. A na sam koniec, największym kitem, jaki teraz jest, przyjechała Ursula von der Jungingen, szanowni państwo, i ona mówi nam, że my mamy 5 miliardów na to, co się stało na południu Polski, na ten potop, szanowni państwo. I się okazuje, że to jest 5 miliardów, które miało pójść na coś wcześniej innego. No i popatrzcie, jaki teatrzyk. Jaki teatrzyk. 5 miliardów i tak miało pójść na co innego, ale teraz możemy na to, prawda? To jest taki teatrzyk, szanowni państwo, to jest taki teatrzyk. To jest taki teatrzyk, szanowni państwo, że tego się...
I oni, i Tusk, i tam siedzi, i oni tam się trzęsą i zadowoleni są z tego wszystkiego, szanowni państwo. Przecież te 5 miliardów miało pójść na co innego, a pójdzie na to, prawda? Na odbudowę, zamiast mogli wybudować ten retencyjny zbiornik i by była sprawa załatwiona, czy dwa zbiorniki, nie wiem, ile tam by wystarczyło, prawda? Małym kosztem, szanowni państwo, 5 miliardów euro, takie są niby zniszczenia, szanowni państwo. Takie są zniszczenia, prawda? A w tym samym czasie, szanowni państwo, Sikorski jeździ i opowiada, że będzie odbudowywał ludziom cudze domy za nasze pieniądze. Niech se sprzeda ten swój pałac i se odbuduje za swoje własne pieniądze. To, szanowni państwo, no po prostu to jest zgroza, szanowni państwo. Najwyższa inflacja w Europie. WIG20 się zapada tak, jak się zapada od 30 lat, szanowni państwo. Oprocentowanie najwyższe w Europie. Czego my powinniśmy chcieć? Wzrostu WIG-20. Czego my powinniśmy chcieć? Spadającej szybkości inflacyjnej. Czego my powinniśmy chcieć? Równolegle dzięki temu niższego oprocentowania. Czego my powinniśmy chcieć? Szanowni Państwo, stabilnej waluty. Tego wszystkiego powinniśmy chcieć, szanowni Państwo. Tego powinniśmy, a nie jakichś kocopołów o wakacjach kredytowych, o kredycie 0%, o 5 miliardach, które niby mają pomóc ludziom w kredytach. To mają być kredyty! Kredyty! Kredyty se każdy może... Kredyty to mają być, szanowni Państwo. Kredyty w euro. A u kogo w euro? A komu oprocentowanie dasz Europejskiego Banku Centralnemu? Szanowni Państwo, to się w głowie nie mieści. Polska gospodarka idzie w zaparte, zapada się, szanowni Państwo, od 4, od 5 lat. Tak samo. Zapraszam do subskrybowania kanału na YouTube, klikania łapeczki w górę, merytorycznego komentowania, a przede wszystkim do rozpowszechniania tego filmu, szanowni Państwo, gdzie się da. Puszczajcie to swoim uczniom, swoim studentom, niech studenci puszczają swoim wykładowcom, uczniowie swoim nauczycielom. Debatujmy o gospodarce, debatujmy o liczbach, debatujmy o faktach, debatujmy, jak nie być frajerami, jak być bogatym, jak nie być luzerami, popychadłami w Europie, szanowni Państwo. Do czego są ci, szanowni Państwo, do czego są te szkoły, żebyśmy stawali się popychadłami, które nie umieją wyczytać wykresu giełdowego, które nie wiedzą, do czego jest oprocentowanie, naród, który daje się omamać wakacjami kredytowymi, które niszczą gospodarkę, kredytami na 0%, gdy oprocentowanie, proszę bardzo, oni chcą, proszę bardzo, PKO BP, spółka Skarbu Państwa i wchodzimy, szanowni Państwo, to co zaraz zobaczycie, proszę bardzo, PRSO 9,84, szanowni Państwo, 9,84, spółka Skarbu Państwa 9,84, 10% oprocentowanie, a już robiłem filmy, które pokazują, szanowni Państwo, że oprocentowania w Hiszpanii na nieruchomości 3%. 3%, szanowni Państwo. 3% na penthouse'y pracujesz 20 dni na płacy minimalnej z basenem w Hiszpanii. Pozdrawiam, zapraszam do udostępniania tego wszystkiego, szanowni Państwo, bo inaczej bez Was się nic nie stanie. Bez Was się nic nie stanie.
Będziemy mieli głupi, opętany naród i jedyne, będziemy, szanowni państwo, się tylko dawać, oszukiwać i tyle. Taka jest rzeczywistość. Jesteśmy biedni, nasze pieniądze są rozdawane, jesteśmy ogłupiani, szanowni państwo. Taka jest dany moment. Biedniejemy z dnia na dzień, z miesiąca na miesiąc. Pozdrawiam, cześć.